Siemandero, Marcin z kanału Odkryj Tajlandię. Słuchajcie, jesteśmy w jednym z najpiękniejszych zakątków Phuket, mianowicie w Kamala Beach, w akompaniamencie takich hoteli jak Intercontinental i Novotel. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po przeciwnej stronie drogi, jakieś 100 metrów od tej plaży, znajduje się nowa mega inwestycja, czyli hotel apartamentowy, który będzie zarządzany przez pięciogwiazdkową międzynarodową sieć hoteli Wyndham z planowaną stopą zwrotu pomiędzy 12 a 15%, czyli tak zwane ROI. Chodźcie, podejdziemy na budowę, zobaczcie, jak to wygląda. No okej, tak wygląda lobby, czyli recepcja. Zobaczcie, spośród całego obiektu, który ma 430 unitów, zostało sprzedanych już 400. Praktycznie zostało 30 i będziemy kończyć sprzedaż tego hotelu apartamentowego. A praktycznie z tych górnych pięter, jeżeli ktoś chce, to w dalszym ciągu zostały bodajże 3 unity z widokiem na morze. Słuchajcie, a tak to mniej więcej będzie wyglądać. Tutaj mamy plażę, na której byliśmy, tutaj jest Novotel i Intercontinental, a tutaj mamy tą naszą inwestycję. Zobaczcie, jak kozacko jest położona. Także jeżeli chcecie, żeby wasza nieruchomość miała bardzo wysoki, około 7-letni zwrot z inwestycji, chcecie zdywersyfikować swój portfel inwestycyjny, kupując nieruchomość nie tylko w Europie, ale również i w Azji, chcecie należeć do super społeczności Polaków inwestujących na Phuket, zapraszam do kontaktu. Pozdro z raju. Yo!